Jaki cień długi, jaki dzień krótki. Siemano, siemano, z tej strony Mexicano i mamy czwartek, czwartek, czwartunio. Witam was serdecznie i od razu na wstępie powiem tak. Ktoś mówił mi, że te GoPro to tak szczegółów w ogóle nie ma i, i tak w ogóle jest do dupy te GoPro, bo ten D był lepszy i tak dalej. No to ja powiem, że teraz nagrywamy D-em. D J I, taka kamera, D. I zobaczymy, ta co trzeszczała zawsze, właśnie nagrywamy D-em i zobaczymy, jaki będzie resu-, rezultat. Dla mnie nawet wygodniej się nagrywa D-em niż, niż, niźli, niźli GoPro, bo przynajmniej widzę, widzę co pokazuje, widzę siebie teraz w tym, w ekraniku, bo mam taki mały ekranik na dole, także nagrywamy teraz D-em. Nagrywamy D-em i zobaczymy, czy będzie różnica, zaraz sprawdzimy. Czy zatrzeszczy? Czy, czy widzicie różnicę? Różni, czy jest różnica w, w ostrości obrazu? Proszę mi powiedzieć, czy jest różnica w ostrości i, i w jakości obrazu? No, bo może być, a może nie być. A teraz kamera zatrzeszczy? Nie zatrzeszczała. No to mamy farta. Witam Was serdecznie i od razu przejdziemy do filmów z Krzysztofem, Krzysztofem K. Też narzekają niektórzy na mój głos i na moją tonację głosu, ale słuchajcie, ja to staram się przedstawić taki jakiś e, z przymrużeniem oka. Niektórych może to śmieszyć, innych to może nie śmieszyć, więc e, ja tę tonację głosu zmieniam ze względu na potrzeby filmu. Ja tak codziennie nie gadam. Wy tak nie myślcie, że ja tak przychodzę gdzieś do kogoś i tak mówię, wiecie o co chodzi, nie? Nie, no to tak nie działa, nie? Eee, i, i wiecie, no, no ja rozumiem, może komuś nie przeszkadzać ta tonacja głosu, ale to jest na, tylko i wyłącznie na potrzeby filmu, wiecie, no jak, jak chcę ktoś poudawać albo bardziej się tak w, ym, wgłębić w temat, nie? E, wyobrażając sobie na przykład tego Konona z lepami na włosach od much, no to kurde, no to musiałem sobie tak trochę po poszarżować, jakbym tak powiedział, nie? E, także e, no, miejcie trochę też przymknięte te oko, a już nie tak na sztywno, na twardo i, i w ogóle, bo to, no ludzie, no, no ja nadal uważam i nie zmieniam zdania, grzybów szukam od razu przy okazji, nie zmieniam zdania, że to nie Finlandia, <laughs> że internet powinien służyć do tego, żeby poprawić sobie nastrój, a nie do tego, żeby żeby, słuchajcie, brać wszystko na bardzo poważnie i, i, i wiecie, i się tam wyjaśniać, i przy, przejaśniać, i rozjaśniać, i, i tak dalej.
To ma was trochę zadowolić, uśmiechnąć mordy, pouśmiechać się trochę, ewentualnie powiedzieć, jest taki dureń, nie? Ale też, kurde, pomyśleć sobie, ale jak dureń, nie? No ale to kurwa, no chuj mu w dupę, nie? Ale jest dureń, ale dobra. Ale przynajmniej się może uśmiechnę, nie? Dobra, słuchajcie, to tyle na wstępie, a teraz przechodzimy szybko i szybciutko przechodzimy, oj, znowu tonację zmieniłem. Przechodzimy szybciutko e, do filmu, który pokazał się dziś, ale był ze środy i w ten film ze środy, no początek normalnie masakra, płacz Konona i rycie. Oczywiście Aaron ma takie przywileje, że on nie musi sterczeć pod bramką jak, e, jak, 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 jak ci, jak kurczę, ja już pozapominałem, jak to ci, kurde, znowu te jebane muchy. Ym, o, Państwo, muszę, muszę przerwać na chwilę. Ja to mam szczęście, gdzie nie zacznę nagrywać, to zawsze ktoś idzie. Bez kitu. Eee, jak frajerzy spod bramki, Aaron stać nie musi. Aaron stoi pod drzwiami. Niekoniecznie jak frajer spod bramki, bo frajer spod bramki stoi pod bramką. Aaron stoi pod drzwiami. Ja nie wiem, dlaczego Aaron stoi pod drzwiami. Na pewno przeskakuje przez płot, tak jak ja to kiedyś robiłem, ale dlaczego stoi pod drzwiami? Czemu go on nie wpuszcza? No i na tym filmie ze środy wycie Konona, samotność i straszna, jakbym to powiedział, trauma. No bo co? Parobków nie ma, gieremków nie ma, nikogo nie ma i jak tak naprawdę Aaron jak nie przyjdzie, to siedzi tam Konon sam samotny razem z muchami i z kilkoma rybami. No i one dopiero się tam musią, muszą nasłuchać tego jego, e, jego lamentowania i wycia. Grób niepotrzebnie zakopany, przepraszam bardzo, <laughs> musi przyjechać organista rów odkopać, bo rów się może przydać, okazuje się. Konon wyraźnie tam powiedział, że po co ten rów zakopywali? Po co? No po co, ja się pytam, ten rów zakopywali, skoro Kononowi on się może przydać, bo on się chętnie tam w nim by łożył już. No i tak to się właśnie zaczęło i tak naprawdę nic więcej z tego filmu ze środy nie wyciągnąłem, ponieważ potem jest czytanie listów, na które Konon odpowiada gorzej, bądź też lepiej. Jakaś tam paczuszka doszła do niego, no ale te wycie, te wycie na początku filmu, e, które trwa kilka minut, to już nie pierwszy raz tam Aaron e, czatuje pod drzwiami Konona, e, no tak jak frajerzy pod bramką, nie? E, z tym, że no on ma ten przywilej, tak jak mówiłem na początku, tylko przeskoczenia przez płot jak Wałęsa i może, <laughs> i może, i, i no nie jest frajerem spod bramki, przepraszam bardzo, no nie jest, nie jest, no nie jest, no. Musimy przyznać rację, Aaron nie jest frajerem spod bramki, bo on pod bramką nie stoi. On przeskakuje przez płot jak Wałęsa. No i tak jak powiedziałem przed chwilką, nic więcej z tego filmu nie wyciągnąłem, absolutnie nic, tak jak mówiłem, e, ciężko jest ze szkolnej coś wyszarpnąć, cokolwiek, co by mogło e, kogokolwiek rozbawić. Mm, a jeszcze trudniej jest to mówić, tak, żeby was rozbawić i naprawdę czasami trzeba ponieść się łańską fantazją, żeby cokolwiek, e, cokolwiek e, przedstawić to na wesoło, ale cofniemy się w czasie, bo był ten mecz, pamiętacie, był ten mecz, oczywiście, że ja nie jestem znawcą i ja, ja to potwierdzam, ja nie jestem żadnym znawcą piłki nożnej, grałem troszeczkę w piłkę nożną, nie za wiele, kariery nie zrobiłem, bramki nie strzeliłem, na boiskach podwórkowych za to szalałem i strzelałem gole, natomiast e, w kariery żadnej piłkarskiej wielkiej nie zrobiłem. E, aczkolwiek próbowałem, ale dobra, no to wracamy do tego meczu, ponieważ słuchajcie, Krzysztof też się do tego meczu odniósł i ja się teraz chcę odnieść do tego, co on mówił na temat polskiej drużyny, bo to jest dosyć ciekawe, e, jaki on widzi problem, jak on by to załatwił i w ogóle jaki on ma pomysł, kurde, na to, żeby uzdrowić naszą drużynę. I przede wszystkim jedno, co padło e, u Konona, no to jak zwykle alkohol, alkohol i jeszcze raz alkohol. Panowie, wychodzi na to, że Konon ma informację, że panowie piją non-stop alkohol zamiast grać w piłkę. I oni potem, tak jak twierdzi pan Krzysztof K., nie będziemy tu sypać nazwiskami, ale wie, wiemy o kogo chodzi. Pan Krzysztof K. twierdzi, że potem jak piłkarze wybiegają na boisko, to nie, nie widzą piłki, tylko widzą buteleczki. No ale kurde, to za buteleczką to też dałoby się biegać, nie? To jeszcze bardziej, bo jak człowiek spragniony, jakby widział zamiast piłki buteleczkę na, na tym, e, na boisku, no to by chyba szybciej za nią biegł, nie? Ja wiem to po sobie, bo jak ja miałem kaca, to ja bardzo szybko biegłem po buteleczkę. O kurna, to tam rekordówki można było bić <clears throat> na sześćdziesiątkę. Jak ja szybciutko biegłem po buteleczkę, tylko po to, żeby ugasić chociaż trochę swojego pragnienia. Natomiast za piłką bym już tak nie biegał, więc tutaj ta teoria e, z tą piłką, buteleczką Krzysztofa, no to nie byłbym tego pewien. Co jeszcze się dowiadujemy? Co jeszcze Krzysztof wie? Krzysztof wie coś na temat tego, że ten nasz były trener, selekcjoner, który już nie jest naszym selekcjonerem, to on był w ogóle szpiegiem. To był, słuchajcie, to był szpieg, podwójny agent. Nie wiem, komu on donosił, ale, ale w takim, no Krzysiek powinien wiedzieć, komu on donosił. On w tych kręgach, kurde, donosicielskich jest dobry. W każdym razie Krzysztof powiedział, że ten trener po prostu, on, on nie patrzył na naszą drużynę. On patrzył tylko, jak my gramy i potem chodził do innych i im mówił, słuchajcie, a oni będą dzisiaj grać tak i tak. I dlatego my przegrywaliśmy, bo wszyscy wiedzieli, jak my gramy. Bo ten trener po prostu był taki, a nie inny. I przychodził i podglądał nas, szpiegował. On nie trenował, tylko szpiegował. I bardzo dobrze, że tego trenera zwolnili. Nie będzie już szpiega. Ma być trener polski. Tak sobie Krzysztof zażyczył. Ma być nasz trener, nasz polski i on szpiegować nie będzie, nie będzie nikomu donosił, no bo nie będzie miał jak komu donosić, bo on byłby z Polski. A tamten był z zagranicy, to wiecie, no, cała fama szła od razu, jakim będziemy grali stylem i tak dalej. No wszyscy się szykowali na to, no i takie efekty potem były, nie?
Ale Krzysztof też by chciał, może nie, on miałby inaczej. On ma pomysł, jak trochę uzdrowić naszą drużynę. Ja zacytuję, bo to jest bardzo, bardzo mądra rzecz. Jaki jest sposób? Jaki jest sposób, żeby, żeby Polska zaczynała wygrywać? O sposób, sposób grania poprawić w lepszy sposób. To ja zacytowałem. Rozumiecie? Sposób grania poprawić w lepszy sposób. Hmm. I można by to, i może by teraz to bardziej to, słuchajcie, to rozwinąć. Sposób e, grania poprawić w lepszy sposób. Tylko ja nie wiem, czy ja do tego dorosłem i czy ja jestem w stanie, e, czy ja jestem w stanie, patrzcie, teraz jedzie samochód, jak nigdy. Czy ja jestem w stanie to tak rozkminić, że sposób grania poprawić w lepszy sposób. To jak to w lepszy sposób poprawić sposób grania? To jest, to jest ciężkie do rozkminienia, to nie jest takie proste i ja chyba e, pozostanę na, na tym zdaniu, cokolwiek ono miałoby znaczyć. E, poza tym dobrym jeszcze sposobem u Krzysztofa jest poprawienie diety u piłkarzy. On by dawał dla nich wszystko do jedzenia, co tylko, co tylko, co tylko sobie zażyczą. Chce bułeczkę, niech je bułeczkę. Z muchą, bez muchy, z muchy udźcem, e, mucha, jak to w king size. Mucha na ciepło, mucha na zimno, bułeczka do tego. Jak będą chcieli, to schabowy, jak nie będą chcieli schabowego, no to nie wiem, karkówka, e, mielonka na przykład, konserwa mielona. Co by chcieli, to by jeli. I, bo on, on twierdzi, że nasi piłkarze są niedożywieni trochę <laughs> i kurna, i kurna oni nie mają siły biegać, nie? Kiedyś zwalali na to, że przegraliśmy z Koreą, bo Koreańczycy byli tacy niscy, że się pochowali w trawie. To pamiętam, kiedyś to było i przegraliśmy z Koreą, to chyba nawet na Mistrzostwach Świata z, Korea, z Koreą graliśmy. E, w Korei, notabene chyba bodajże. E, no a tutaj Krzysztof mówi, że oni są zagłodzeni. I on po prostu dawałby im wszystko. Tylko ja się zastanawiam, e, cofając się kilka dobrych lat wstecz, jak jeszcze za mojej kadencji, pamiętacie, jak Krzysztof wyglądał i on też wtedy sobie niczego nie żałował. No i ja nie wiem, czy nasi piłkarze, <laughs> gdyby, gdyby, no gdyby jedli wszystko, co tylko można, zaczęliby wyglądać jak Krzysztof, to ja nie wiem, czy oni by dali radę biegać za piłką, czy by się taczali za buteleczkami. No bo to w sumie miałoby to sens, bo wtedy to by się taczali za buteleczkami, nie biegali za piłką, no bo em, będąc takiej postury jak Konon był kiedyś i też niczego sobie nie żałował, trudno by było grać w piłkę nożną, więc takie krzysztofowe rozkminki, yy, yy, takie krzysztofowe rozkminki są całkiem, całkiem niezłe i powiem wam, że, że to już też prawie wszystko z tego, z tego z tego filmu poprzedniego. Co jeszcze Krzysztof proponuje? Przede wszystkim najważniejsza rzecz. Inwigilacja, inwigilacja, jeszcze raz inwigilacja piłkarzy. A przede wszystkim co? Natychmiastowo przed meczem pobierać za każdym razem krew. Ale jak oni będą tak pobierać tą krew dla naszych piłkarzy, to ja nie wiem, czy oni właśnie nie będą wtedy słabsi, bo jak będą tą krew pobierać dla piłkarzy za każdym razem przed meczem, no to wtedy, to wtedy przed samym meczem, jak ktoś pobierze krew, no to, no to ten piłkarz będzie jeszcze bardziej osłabiony. To wtedy Konon wpakuje w niego golonkę, mielonkę i kiełbasę i muchę do tego, no i może wtedy, i może wtedy e, piłkarz będzie miał siłę grać. Także e, takie dziwne rzeczy i dziwne wywody e, kononowe wyłapałem. E, bez e, modulacji głosu brzmi to zupełnie inaczej, bo można było się pośmiać, można było to zmodulować. Zobaczymy, co tam będzie w komentarzach. Chociaż i tak trochę modulowałem, ale nie tyle, co ostatnio. Ym... <clears throat> No i trochę jeszcze Konon wszedł tutaj politycznie, gimnastyczno-politycznie przechodzimy. No i jeszcze warmiańsko oczywiście, że tak, bo ja się dowiedziałem, że na Warmii to się mówi ich, nie nich, tylko ich, albo ich, ich. I w ogóle to jest takie kołomyja, że na, do jego mamy na Warmii mówili, że na mamę mówili, że to poszła Ukrainka, a przecież on jest Białorusin. Ale z drugiej strony, no to, no to jak mieli mówić, że, że poszedł Ukrainiec? No to dobrze mówili, że poszła Ukrainka, bo może oni byli z Ukrainy, a nie z Białorusi. E, to też jest ciekawy temat i trzeba tego podrążyć. Dlaczego na mamę Konona mówili Ukrainka, a nie Białorusinka, skoro oni niby że z Białorusi. Chociaż oni z Polski, ale nie z Białorusi. To czemu z Ukrainy? Jest wiele pytań, na które nie jestem w stanie odpowiedzieć, wierz mi, wierzcie mi. I, i to jest też dla mnie jedna wielka zagwózdka. No i ostatni temat, króciutki. No cóż, Konon no, no, nie, nie odkrył Ameryki. No i stwierdził, że Duda postawił barierę na Białorusi. Aż i, i ja nie wiem, o co mu chodzi w ogóle. <laughs> O co mu chodzi w tym temacie, bo się pogubiłem. Postawił barierę na Białorusi, a Łukaszenka źle zrobił. Bo do Unii trzeba było iść. To trzeba było zadzwonić do Łukaszenki, Konon. Przecież ty masz numer do Łukaszenki, bardzo dobrze się z nim znasz. To trzeba było do niego zadzwonić i się go zapytać, <laughs> dlaczego, dlaczego ty nie chcesz iść do Unii, tylko trzymasz z Putinem. I to taki temat polityczny z dupy kompletnie i, i nie wiem w ogóle, co na ten temat powiedzieć. No bo co mogę powiedzieć na ten temat, jak, jak nie znam tematu, o co Kononowi w tym chodziło, że, że Duda postawił płot. Postawił płot.
No bo źle jest, no, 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 z, z Białorusią. Ale żeby, kurde, Konon zadzwonił do Łukaszenki, to może by było całkiem dobrze. No i właśnie tutaj, widzicie, powinna zadziałać łańska fantajska fantazja i troszeczkę to rozwinąć ten temat, ale, ale pozostawimy to jeszcze do obgadania, ewentualnie na następnym filmie. A ja Was pozdrawiam i dziękuję za wsparcie, dziękuję za wsparcie. Pierwsze wsparcie od dawien, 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 dawna. Z tego, co widziałem. Chyba teraz powinniście je widzieć. I na co my będziemy zbierać? Skoro takie wsparcie jest, no to powinniśmy wyznaczyć cel. No ja się tak zastanawiałem nad tym celem, nie? Bo ktoś mi tu sugerował, że o, będzie na piankę zbierał. Ale pianka droga, aż dziewięć stów kosztuje u Odyna. To ja sobie postawiłem za cel, że zbieramy, wiecie na co? Jak macie ochotę mnie wesprzeć, to kupimy lepszy pinpointer do poszukiwań. Taki odynowy, bo ja mam taki, wiecie, taki z tych, z tych tanich półek, tak jak jeszcze zaczynałem te swoje przygody z poszukiwaniami, no to kupiłem, no, taki sam jak tani miałem wcześniejsze, jeszcze tańsze wykrywacze po dwieście złotych, taki pewnie pinpointer ten, ten kosztował około pięćdziesiąt albo czterdzieści złotych, więc jeżeli ktoś chętny wesprzeć, proszę bardzo, zbieramy na pinpointera takiego z dobrego, z prawdziwego zdarzenia. Ja jeszcze przejrzę u Odyna, jak to wygląda, może właśnie w tej chwili się pojawi, jakiego bym sobie zażyczył. A Wam życzę miłego dnia i być może spotkamy się jutro, o ile w ogóle będzie o czym jutro gadać, w ogóle o czym i co będzie w ogóle robić i co będzie oglądać, bo jeszcze nic nie wiadomo. Puchy na kanałach. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się.